Ślady giganta.
Wracać mi pora w rodzinne strony. Do długiej chaty strzechą kładzionej. Czekają mnie tam syn, córy dwie i żona piękna, niczym we śnie. Tracę już siły, krew w żyłach wre. Ręce sztywnieją, oddech się rwie. Więc wracać mi pora w rodzinne strony. Do długiej chaty strzechą kładzionej. Czekają mnie tam syn, córy dwie i żona piękna, niczym we śnie. Tracę już siły, krew w żyłach wre. Ręce sztywnieją, oddech się rwie. Więc wracać mi pora w rodzinne strony. Do długiej chaty strzechą kładzionej. Wracać mi pora w rodzinne strony. Do długiej chaty strzechą kładzionej. Czekają mnie tam syn, córy dwie.
Znam piosenkę, którą śpiewałeś. Co tu robisz?
Patrzcie, drużyna, następny idzie. A tyle razy im powtarzałem. Co mówisz, Wilfredzie? Tak, oni się nigdy nie nauczą. Ten sobie przynajmniej piosenki posłuchał przed śmiercią.
Kim byli ci ludzie?
To moja drużyna. Przysięgali, że mnie nigdy nie opuszczą. I patrz, dotrzymali słowa. Ten wysoki to Wilmar. Obok niego po prawej Wilfred. A ten, co się tak jąka, to Wilhelm.
Dlaczego ty i twoja drużyna zostaliście w tym miejscu?
Nie możemy odejść. Gdybyśmy znowu spróbowali, gigant by nas wszystkich pozabijał, tak jak innych.
Czemu gigant cię oszczędził?
Moja drużyna i syreny pomagamy mu budować okręt. Ja szyję żagle i czasem uciekam, a wtedy syreny przylatują i przynoszą mnie tu z powrotem.
A po co mu ten okręt? Gdzie chce popłynąć?
A nikomu nie powiesz? Moim ludziom mogę ufać, że będą milczeć jak grób, ale ty...
Nikomu nie powiem.
No dobrze. Gigant chce wypłynąć tą łajbą, żeby gromić bogów podczas Ragnarok, ostatniej bitwy przed końcem świata. A statek jest już prawie gotowy.
Mało tu zwierzyny, a widziałem, jak gigant daje ci jedzenie. Skąd je bierze?
Nie wiem, nie pytam. Drużynie smakuje.
Tam na ziemi leży ogryziona ręka.
Co? Gdzie? Wilmar, kurwa mać, miałeś zadbać, żeby był porządek! Nie umiesz dochować żadnej tajemnicy. No, mieliśmy do wyboru albo to, albo umrzeć z głodu. Ale wiesz, nikogo nie zmuszałem. Cała drużyna głosowała za.
Szukam Hjalmara an Craite. Podobno wybrał się tu z drużyną, żeby pokonać giganta.
A tak, widziałem ich i Wilmar też.
Jesteś pewien, że ci się nie przywidziało?
Wilmar ma sokoli wzrok. Stali w tym samym miejscu, co ty teraz. Wszyscy wyglądali dość marnie. Rudy Leif, Folan, Wigi. Między nami mówiąc, ten chłopak ma trochę nie po kolei w głowie. No i młody an Craite.
Pamiętasz, kiedy to było?
Kiedy co było?
Kiedy Hjalmar an Craite i jego ludzie tu byli.
A to... nie pamiętam. Pytaj Wilhelma.
Mówili, dokąd pójdą?
Mówili Wilmar? A tak, mieli rozbić obóz przy starej wieży strażniczej. Łatwo ją poznać, bo stoi pośrodku doliny i zupełnie niczego nie strzeże.
Spróbuję wrócić po ciebie, kiedy już znajdę Hjalmara.
Taki jesteś pewny, że go znajdziesz? I może jeszcze całkiem sam zabijesz giganta? Oni wszyscy są tacy sami, no nie, Wilhelm? Wydaje im się, że są nieśmiertelni.
Czas na mnie. Bywaj.
Słuchaj, jakbyś rzeczywiście miał tu wracać, to przynieś mi ze wsi trochę solidnej dratwy. I gwoździe. Gwoździe też nam się kończą. Będziesz pamiętał? Gwoździe i dratwa.
Będę pamiętał. Pokaż, co umiesz. Muszę znaleźć inną drogę. Obóz Hjalmara. Zostali zaatakowani. Złamany kręgosłup, jakby spadł z dużej wysokości. Tyle ran. Musiał długo walczyć. Dwie osoby. Nie trzymały się razem. Te ślady są starsze. Ktoś odłączył się od obozu przed atakiem. Kilkoro ludzi odciągali łódź w południowym kierunku.
To jeden z ludzi Hjalmara. Wykrwawił się podczas ucieczki. Ciekawe, co stało się z resztą. Ślady bitwy. Gigant ich ścigał. Uciekali w stronę jaskiń. Jeden z nich się potknął, ale pozbierał się, zanim gigant go dopadł. Jeden z nich się potknął, ale pozbierał się, zanim gigant go dopadł.
Szedł tędy.
Muszę znaleźć inną drogę. Gigant próbował dostać się do jaskini, ale chyba zrezygnował. Kolejny ślad. Na tyle głęboko, żebym nie rozbił się o skałę na dole. Nie dajesz mi wyboru. Czyste cięcie. Łeb pewnie wystrzelił na sążeń w górę. Walczył do końca.